Rozdział 4. Sekretne widowisko. Mimo że opowieści i dyskusje na tarasie skończyły się grubo po północy, Kazina zarządziła pobudkę o świcie. Do Jabłonkowa miałyśmy kawał drogi przez góry. Drogi, którą pokonać można by było naokoło samochodem w 40 minut, zamiast drałować kilka godzin na piechotę. Niestety uparła się i nie chciała iść na łatwiznę, a raczej jechać. Powiedziała, że nikt nas nie goni i mamy wiedzę, której nie posiadają kulawi okultyści. Zresztą wyglądało na to, że wyeliminowałyśmy ich z wyścigu. Zgodziła się tylko podjechać z Jabłonkowa do Mostów, bo tam droga wiodła nie przez góry, a wzdłuż szosy. Przygoda przygodą, ale nauka też musi być, powiedziała moja nauczycielka sztuki przetrwania. A zrobiła to takim głosem, że nie śmiałam zgłaszać sprzeciwu. Pobudka o 6:00. Wymarsz o 6:30. Jak powiedziała, tak się stało. Sama byłam zdziwiona, że o tak nieludzkiej porze potrafię się zebrać i złapać tempo jej marszu. Nawet nie pożegnałyśmy się ze Stefanem, nie chciałyśmy go budzić. Zostawiłyśmy mu tylko kartkę z podziękowaniem. Już poprzedniego wieczoru obiecałyśmy mu, że jeśli znajdziemy coś ciekawego, zrobimy dokumentację fotograficzną i podzielimy się z nim zdobytą wiedzą. Ja chciałam nawet wypożyczyć od niego stempel z mapką szańców, ale Kazina zaprotestowała. Jej zdaniem sęk należał do Zacisza i nie można go było zabierać z domu. Zresztą miałyśmy w miarę dokładny odcisk mapy. Mimo że zdaniem Kaziny nie musiałyśmy się spieszyć, to tempo znowu narzuciła mordercze. Czułam się tak, jakbym brała udział w wysokogórskim maratonie. Od samego rana towarzyszyło mi też dobrze znane uczucie – niepokój. Wiedziałam, co to znaczy. Zbliżało się coś złego. Nawet wysiłek towarzyszący wędrówce nie mógł odpędzić złych myśli. Przez całą drogę bacznie się rozglądałam. Za każdym zakrętem spodziewałam się pułapki. Tak wygląda życie z włączonym szóstym zmysłem. Minęło 1,5 godziny i przed nami wyrosło schronisko na Soszowie. Muszę podkreślić, że dojście do niego z Zacisza zajmuje zwykle ponad godzinę dłużej. Kiedy weszłyśmy do tego przytułku cywilizacji, ucieszyłam się z małej przerwy na orężadę. Wtedy z zaplecza wyskoczyła młoda dziewczyna. To wy jesteście Kazina i Aligator? My, odparłyśmy chórem. Bartuś dzwonił z Wisły, mówił, że tu lada moment będzie. Mam wam przekazać, że okultyści zaatakowali. Mówiąc to, stukała w klawisze przenośnej słuchawki od telefonu stacjonarnego. Resztę wam sam wyjaśni, bo ja nie za bardzo kumam. Jakiś włam do muzeum, sęki, naziści. No, nie mam pojęcia, o czym on mówi. Wręczyła telefon Kazinie, która była tak zaskoczona, że zamiast przyłożyć słuchawkę do ucha, gapiła się na klawiaturę. Wyjrzałam zza jej ramienia i stuknęłam palcem jeden z przycisków. Włączyła się opcja głośno mówiąca.
Halo, kto tam? Ryczał wkurzony głos olbrzyma. To my, Bartuś, aligator i Kazina, ryknęłam. Dzieje się, dziewczyny, oj, dzieje się. Mów, co się stało. Kazina otrząsnęła się z odrętwienia. Nad ranem, a właściwie jeszcze w nocy, było włamanie do Ochorowiczówki. To już drugie w tym miesiącu. Alarm się włączył i szybko przybiegłem. Od zaplecza stłuczone okno. Wszedłem do środka i ktoś tak mnie zamalował od tyłu, że film mi się urwał. Kiedy się ocknąłem, już świtało. Wyobraźcie sobie, że obrazów i rzeźb mamy sporo, za grubą kasę, ale nic nie ukradli. Pech chciał, że wieczorem trochę siedziałem nad Zaciszem i jego przykrym lokatorem z czasów wojny. Książka, którą wam pokazywałem, zdjęcia zrobione wczoraj tej belce w kształcie runy, notatki. Wszystko leżało na biurku. Rozłożone, bo późno skończyłem i rano chciałem do tego wrócić. Wyłożyłem im wskazówki na tacy. Od razu wiedziałem, że to wasza konkurencja. Zadzwoniłem do Zacisza, obudziłem Stefana. Myślałem, że was jeszcze złapię przed wyjściem na szlak. A on mi mówi, że słyszał, jak wychodziłyście, a potem przysnął. Kazałem mu sprawdzić dom. Okazało się, że po waszym wyjściu miał nieproszonych gości. Ukradli korek z runą? Dokładnie. Musicie się spieszyć. Mają samochód i pewnie już jadą do mostów. Na piechotę dotrzemy tam za kilka godzin. Ja nie mogę pomóc. Trzymają mnie na komisariacie. Muszę złożyć zeznanie. Ale mam pomysł, jak was przyspieszyć. Kolejne 2 godziny zajęło nam zejście do Nawsia, miejscowości obok Jabłonkowa. To był naprawdę fenomenalny czas przejścia, ale osiągnęłyśmy go dlatego, że Kazina znała kilka skrótów i 2 razy schodziłyśmy ze szlaku. Trochę było przedzierania się przez krzaki. Na miejsce dotarłyśmy bez problemu. Szlak prowadził przez wieś, tuż obok budynku, który kazał nam znaleźć Bartek. Na ścianie miało być napisane Dom PZKO. Prawie go przeoczyłam, bo widok na czeską część Cieszyńskich Gór skutecznie odwracał uwagę od szarej podmiejskiej zabudowy. Przez obszerny podjazd dotarłyśmy do drzwi. Kazina już miała zapukać, kiedy ktoś z drugiej strony nacisnął klamkę i otworzył je przed nami. Aligator i Kazina? Rozległo się ze środka, jeszcze zanim zdążyłyśmy zobaczyć, kto pyta. Zaraz potem ujrzałyśmy okrągłą twarz roześmianej kobiety, niższej od Kaziny, ale w jej wieku. Wypatrywałam was przez okno. Bartuś mówił, że bardzo się spieszycie, a tak się składa, że ja też dzisiaj w biegu. Zamknęła ze sobą drzwi i szybko uścisnęła nasze dłonie. Lidka jestem. Ruszyła przodem na parking. Za mną, już wszystko wiem. Forty w mostach, jedziemy. Nacisnęła przycisk wisiorka przy kluczach i mignęły okrągłe światła starej czerwonej Skody. Wcześniej jej nie zauważyłam, bo zasłaniał ją całkiem zwyczajny, współczesny dostawczak. Boże, 105! Zawołałam, czując, jak łza kręci mi się wokół. Do tego czerwona. Znajoma? Zapytała Lidka, gestem zapraszając nas do środka.
Dziadek taką miał, jak byłam mała. Jeszcze jeździła, ale już raczej na zjazd antyków. A ta wygląda na nówkę. To podrasowana torpeda, tłumaczyła kobieta, kiedy wpakowałyśmy się do środka. Kazina wybrała tylne siedzenie. Pod maską spora podmianka. Mój brat jest mechanikiem hobbystą i dostałam to cudo na ostatnie urodziny. Klasyczna 105 podobno też dawała radę. Dziadek nią dotarł aż do Jugosławii. Silnik zapalił i zaczęłyśmy manewrować, wyjeżdżając z parkingu. Co to jest PZKO? Zapytałam jeszcze raz, patrząc na żółtą ścianę budynku. Polski Związek Kulturalno-Oświatowy. Zrzeszamy Polaków w Czechach. Właściwie organizujemy życie całej społeczności. Koncerty, festyny, nauczanie języka, kultura, edukacja i tradycja. Sport też. Ja na ten przykład działam w polskim chórze i kółku sportów motorowych. Ciężko mi było w to uwierzyć, bo uliczką w dół toczyłyśmy się z taką samą prędkością, z jaką wcześniej szłyśmy. O czym to ja zapomniałam? Kobieta zaczęła rozglądać się po bokach, po czym nagle sięgnęła ręką w stronę drzwi. A, pasy! Zapięła je. My zrobiłyśmy to wcześniej. Potem skręciła kierownicą w lewo i się zaczęło. Dała gaz do dechy. Wcisnęło mnie w fotel. Gnałyśmy ulicą biegnącą równolegle do torów i przez chwilę myślałam, że Lidka chce się ścigać z ruszającym ze stacji pociągiem. Myliłam się. Tory zakręcały po łuku w prawo, a my coraz szybciej jechałyśmy przed siebie. Samochód zwolnił dopiero na lekkim zakręcie. Nasza nowa przyjaciółka włączyła kasetę na pokładowym magnetofonie. Rozległa się melodia otwierająca film Prawo i pięść. Edward Fetting, ubóstwiam. Lidka próbowała przekrzyczeć wokalistę śpiewającego tekst Agnieszki Osieckiej. Łezka zakręciła mi się wokół, bo mama bardzo lubiła Nim wstanie dzień. A wiecie, że to skomponował Komeda? Wrzasnęła pochylona do przodu Kazina. Potem rzuciła ją do tyłu, bo auto raptownie przyspieszyło. Kolejna prosta. Nie boisz się mandatów? Zapytałam, kiedy minęłyśmy stojący na poboczu radiowóz. Czas goni, trzeba uciekać, zaśmiała się głośno. Spieszymy się, prawda? Wy do mostów, a ja mam zaraz wizytę u fryzjera i próbę chóru. Jutro mamy koncert w Ostrawie i trzeba się dopracować. Spokojnie, zwykle nie łamię prawa. Pokonała kolejny zakręt, tym razem prawie nie zwalniając. Zresztą komendant policji w Jabłonkowie to kuzyn mojego męża. Ze mną jesteście bezpieczne. Kiedy wyprzedzałyśmy ciężarówkę, przechyliło mnie w lewo, tak że głową oparłam się o ramię Lidki. Rok temu wygrałam tym cackiem rajd starych samochodów w Cieszynie, ale na co dzień wolę 4x4. Trochę metalu nawiozłam z rajdów na bezdrożach. Jej przechwalanie na chwilę mnie uspokoiło, ale zaraz potem wróciło męczące od rana przeczucie, że zdarzy się coś złego. W wachlarzu możliwych tragedii zaczęła dominować kraksa z dachowaniem.
10 minut. Tyle zajęło nam dostanie się na miejsce. 10 minut, podczas których nasze ciała doświadczały przeciążeń, jakie odczuwają tylko piloci oblatywacze. Kilka razy śniadanie podchodziło mi do gardła. Do mostów wjechałyśmy ze Zbigniewem Wodeckim, przekonującym nas, że lubi wracać tam, gdzie był. Ze Skody wysiadałyśmy na drżących nogach. Idźcie w tym kierunku. Za jakieś 200 metrów jest wejście na teren szańców. Właściwie fortyfikacje to tamto wzgórze, wskazała niczym się nie wyróżniający pagórek. Za 2 godziny będę tędy wracała. Jak zdążycie załatwić, co tam macie, to was zabiorę z powrotem. Nie, nie trzeba. Dziękujemy. Wystękała Kazina, wyjmując plecak z samochodu. Dalej pójdziemy z buta. Spoko, rozumiem. Miło było was poznać. Do zobaczenia i powodzenia! Krzyknęła Litka przez uchylone okno, po czym odjechała z piskiem opon. Idziemy drogą? Zapytałam Kazinę, rozcierając obolały bark. Nie. Lepiej się zakraść przez pole i zerknąć na szańce z ukrycia. Pole nie było miejscem, które ułatwiałoby pozostanie w ukryciu. Na szczęście w okolicy nie było widać żywego ducha. Ktoś mógł nas obserwować tylko z budynków stojących przy drodze, ale okoliczni mieszkańcy raczej nie interesowali się łażącymi na skróty turystami. Kazina wskazała krzaki na szczycie wzniesienia. Usiadłyśmy pod nimi. Zostawmy tu plecaki. Jeśli okultyści są w tych szańcach, to może trzeba będzie szybko reagować, a te graty nas spowalniają. Masz rację, odparła, zdejmując swój ekwipunek i położyła go obok mojego między krzakami. Potem ruszyłam przodem na ugiętych nogach wzdłuż szpaleru dzikich krzewów. Kiedy naturalne ogrodzenie się skończyło, padłam na ziemię, bo zobaczyłam, co jest za nim. Zielone gałęzie zasłaniały wielkie wgłębienie. Pagórek okazał się nie być naturalnym wzniesieniem, a usypanym ludzkimi rękami szańcem. Nasyp otaczający wewnętrzną część fortyfikacji miał nieregularny kształt, który z lotu ptaka przypominał pewnie rozmazaną gwiazdę z naszej sękowej odbitki. To było dokładnie tutaj. Jednak to nie widok pozostałości wiekowej twierdzy tak nagle przyciągnął mnie do ziemi. Wewnątrz umocnień, pośrodku krótko przystrzyżonego trawnika, stała trójka znanych nam okultystów. Jak się tu dostali? Szepnęłam do podpełzającej do mnie Kaziny. Tam! Wskazała ręką wyrwę w pagórku, bramę, przez którą prowadziła przecinająca plac ścieżka. Stał tam jeep, o którego maskę opierał się chłopak w kowbojskim kapeluszu. Kopcił jakiegoś ciemnego papierocha i ze znudzoną miną obserwował dyskutującą o czymś złodziejską bandę. Zdaje się, że robił za szofera. Chłopak mandragory. Pewnie byli z nim aż na Słowacji.
Kazina się uśmiechnęła na myśl o tym, jak pokrzyżowała im plany. Kowboj energicznym ruchem wyrzucił peta, wgniótł go w ziemię, odwrócił się, wsiadł do samochodu i wykręcił na główną drogę. Johnny, kochanie! Mandragora, wrzeszcząc, rzuciła się za odjeżdżającym autem. Zatrzymała się po kilkunastu krokach, kiedy jeep jej ukochanego zniknął za wzgórzem. Oby cię pogięło! Krzyknęła ze złością, kopiąc kępkę trawy. Mandragora, daj spokój, może pojechał po wajki. Uspokoił ją Parszywek. Miał cały karton na tylnym siedzeniu. Olał nas parszywiec. Tyle słyszałyśmy. Potem zaczęli mówić przyciszonymi głosami, studiując trzymany przez Damiano dziennik. Pokazywali sobie palcami konkretne miejsca na trawniku. Potem Mandragora zaczęła wyciągać z plecaka szklane przedmioty. Co to? Wyszeptałam. Chyba znicze. Będą odprawiać rytuał, więc potrzebne im były świece. A że trochę dzisiaj wieje, to zahaczyli po drodze o jakiś przycmentarny sklepik i odrobinę zmienili składniki obrzędowego przepisu. Dziewczyna wręczyła towarzyszom 4 znicze i zaczęła coś wyciągać z dna plecaka. To był materiał, ciemnozielony. Kiedy przykryła nim ramiona, przekonałyśmy się, że Mandragora ma na sobie rytualny strój. Peleryna ze spiczastym kapturkiem. Kazina zaczęła chichotać. Szykuje się wielkie, magiczne widowisko. W tym czasie przyboczni mistrzyni ceremonii zapalali znicze i ustawiali je we wskazanych wcześniej miejscach. Dokładnie tam, gdzie na planie z odbitki znajdowały się kropki. Mieli tylko 4 znicze, co oznaczało, że w ogóle nie zrozumieli wskazówek pozostawionych przez stacjonującego w Wiśle nazistę. Co za głupki! Powiedziałam może trochę za głośno. To była zagadka. Piąty punkt był ukryty, w domyśle znaczy się. Wszystkie 5 tworzyłoby runę życia. Tam powinni zapalić znicz. Żeby wywołać demona? Kazina wciąż się uśmiechała, patrząc na teatrzyk przed nami. Raczej zacząć kopać. Tam coś musi być. Tam, gdzie dopełnia się rysunek runy. Schowałam się trochę niżej, bo Damiano ruszył w naszym kierunku. W dłoniach trzymał komórkę, do której montował małe nóżki. Wyglądało na to, że planowali nagrywać cały spektakl. Po naszej stronie szańców faktycznie można było ustawić najlepszy kadr. Schyliłyśmy głowy, kiedy przystanął kilkanaście metrów od nas. Odwrócił się i przykucnął, znikając nam z pola widzenia. Pewnie stawiał na ziemi telefon z nóżkami. Nagrywam! Krzyknął i ruszył z powrotem w kierunku pozostałych członków swojej okultystycznej trupy. Poczarują i sobie pójdą. Wtedy sprawdzimy, co jest zakopane w piątym punkcie runy, szeptała Kazina. Mam w plecaku saperkę.
Mandragora wskazała swoim towarzyszom miejsca, które mieli zająć. Kiedy stanęli w nich na baczność, stworzyli równoramienny trójkąt. Przełożyła przez zakapturzoną głowę łańcuch, który wyciągnęła z kieszeni peleryny. Kiedyś nosili takie raperzy na teledyskach. Tyle, że oni preferowali złoto, a ten się srebrzył. Po oczach przeleciał mi świetlny zajączek i zobaczyłem, że między piersiami Mandragory znalazł się wisior. Okrągłe lusterko w bogato zdobionej oprawce. Pewnie bibelot ukradziony z babcinej szuflady. Parszywek, graj! Wydała koledze rozkaz. Dopiero wtedy dostrzegłam, że chudzielec trzymał w dłoniach głośniczek na bluetootha. Coś na nim nacisnął i rozległy się dźwięki spokojnej gitary prowadzącej oraz pulsującego basu, smutny głos wokalisty i fleciki. Natychmiast rozpoznałam kawałek. To był jeden z najsmutniejszych utworów Black Sabbath. Solitude. Niezły wybór na oprawę muzyczną teatralnego obrzędu odprawianego wśród pozostałości pradawnych szańców. Mandragora uniosła twarz ku słońcu i śpiewnie zawołała. O, błogosławion i szczęśliw ów mąż, który znając tajemnicę bogów uświęca swe życie i oczyszcza swą duszę, obchodząc pośród gór tajne obrzędy wraz ze świętymi ubłaganiami. Potem spojrzała do trzymanego w lewej dłoni dziennika i zaczęła czytać zapisany w nim tekst. Panie władnący dniem i mrokiem, raczyłeś zejść przed nieba próg. Patrzysz łaskawym na mnie okiem, przeto tu staję w gronie twoich sług. Zazgrzytały niemieckie słowa. Recytując je z wielkim przejęciem, coraz wyżej unosiła prawą dłoń, tak jakby czekała, aż uderzy w nią piorun. Mefistofeles, szepnęła z uznaniem Kazina. No nie przesadzaj. Nie, że ona jak Mefisto, ale go cytuję. To z Fausta. A wcześniej to był chyba Eurypides. Bardzo literackie te czary. Niedawno musiała ostro zakuwać. Pewnie przed maturą. Wyszeptałam chichocząc, a potem mnie zatkało. Do tamtej chwili patrzyłam na tę scenę jak na prymitywne przedstawienie. Jego aktorzy próbowali tworzyć atmosferę niesamowitości tanią przebieranką, nastrojową muzyką i budzącą grozę niemiecką gadką. Opadła mi szczęka, bo ich magia nagle zaczęła działać. Z nieba nie strzelił co prawda błękitny promień, ziemia się nie rozstąpiła, a z kurhanów nie zaczęły wyłazić żywe trupy. Opętało uczestników spektaklu. Zaczęła na nich działać nieznana siła.
Najpierw na ziemię osunęła się mistrzyni. Załamały się pod nią nogi i płynnym ruchem, jakby zapadła się do środka olbrzymiej peleryny. Pomyślałam, że udaje, odgrywa jakiś wcześniej ustalony scenariusz, ale to samo zaczęło się dziać z jej kumplami. Damiano stał na baczność i nagle ścięło go w prawo. Upadł jak kłoda, tak nienaturalnie, że nie byłby w stanie zrobić tego świadomie. Głowa biedaczka wylądowała na gęstej kępie trawy. Potem czar dotknął parszywka. Już kiedy padali jego towarzysze, zrobił zdziwioną minę, a po chwili wytrzeszczył oczy. Złapał się dłonią za kark, jakby ugryzł go komar. Nogi się pod nim ugięły, ale próbował zabezpieczyć się przed upadkiem, wyciągając do przodu rękę. Nic mu to nie dało. Runął jak reszta. Przez magiczną chwilę wierzyłam w czary. Zaczęłam przyjmować do wiadomości, że połączenie scenografii, muzyki i odpowiednio czytanego tekstu może pozbawić przytomności trzy osoby. Czekałam, co się teraz stanie. Setki obejrzanych horrorów podpowiadały mi, że za chwilę powstaną jako zombie albo ofiary opętania. Nawet zaczęłam się zastanawiać, czy Kazina zna namiary na lokalnego egzorcystę. Ale nic się nie działo. Wiatr cicho szumiał. Słońce wyszło zza chmur. Doliną przejeżdżał pociąg. Trzy ciała leżały nieruchomo na nierównej łące. Usłyszałam ciche bzyknięcie, przelot komara, może końskiej muchy. Po chwili znowu ten sam dźwięk. Spojrzałam w oczy leżącej obok Kaziny akurat w chwili, w której jej tęczówki zniknęły, ukazując przekrwione białka. Twarz kobiety opadła na trawę. Była nieprzytomna jak trójka okultystów. Wtedy cała magia prysnęła i zrozumiałam, że za czarami stała całkiem realna siła. Z szyi Kaziny wystawał mały, czerwony pióropusz. Wiedziałam, co to jest. Widziałam już pistolet na usypiające strzałki. Jedna z nich właśnie utkwiła w szyi mojej towarzyszki. Odwróciłam się, bo kątem oka dojrzałam jakiś ruch. Zza pagórka wyłonił się mężczyzna w jasnym, czyściutkim dresie. Grzywkę miał pięknie zaczesaną w bok, a pod nią dostrzegłam zaciętą twarz. Jedno oko zamknięte, drugie celujące do mnie z dziwnego pistoletu. Odruchowo przywarłam do ziemi, a nad głową usłyszałam świst przecinającej powietrze strzałki. Przeczołgałam się do tyłu. Znalazłam się odrobinę niżej, przed kolejnymi strzałami osłaniał mnie wał. Na czworakach zaczęłam ciągnąć nieprzytomną Kazinę. Chciałam uciekać, ale nie mogłam jej tak zostawić. Udało mi się przesunąć ją o jakieś pół metra. Jedna z bransoletek na jej bezwładnej dłoni zahaczyła o wystający z ziemi korzeń. Nitka pękła i posypały się czerwone korale. Wtedy zobaczyłam, że przez pole z obu stron biegną do mnie ludzie. W sumie z 8 osób.
Wyglądali znajomo. Puściłam Kazinę. Już nie było sensu się kryć. Wyprostowałam się i zaczęłam biec w kierunku przydrożnych zabudowań. Opracowany na gorąco plan był taki, że złapię tam jakiegoś chłopa z grabiami i razem odbijemy leżącą na nasypie Kazinę. Biegli za mną. Nie mogłam sobie przypomnieć, skąd ich znam. Nagle wyrósł przede mną koleś w bluzie identycznej jak ta, którą nosił strzelający do mnie typ. Wtedy sobie przypomniałam. Widziałam ich dzień wcześniej na szyndzielni. Uczestnicy firmowego wyjazdu integracyjnego. Wzięłam ich za pracowników jakiejś korporacji, a to był nieźle zaopatrzony zespół interwencyjny. Specjaliści od polowania na ludzi, pomyślałam, kiedy facet w nowiuśkiej bluzie rozprostował ręce. Próbował mnie złapać, wcześniej oceniając, w którym kierunku pobiegnę. Zmyliłam go, udając, że wybieram lewą i rzuciłam się w prawo, robiąc unik godny Lewandowskiego. Udało się. Prułam co sił w nogach do białego domku z czerwonym dachem. Z komina unosił się dym, więc ktoś był w środku. Żeby do niego dotrzeć, musiałam tylko pokonać niski parkan, czyli dać większego susa, zaczepić o coś stopę i przeskoczyć na drugą stronę. Rzuciłam się do ostatniego kroku przed wybiciem i wtedy poczułam ukłucie na potylicy. Zdezorientowana zamiast skoczyć, wpadłam na ogrodzenie. Dysząc ze zmęczenia, próbowałam zaczepić stopę o szerokie dziury w drucianej plecionce. Wtedy noga odmówiła mi posłuszeństwa. W łydce zabrakło sił i stopa spłynęła na ziemię. Najpierw pomyślałam, że to ze zmęczenia po 2 dniach ostrego drałowania po górach, ale potem zgięło się drugie kolano i poleciałam na siatkę. Złapali mnie jak motyla, parszywi entomolodzy. To była moja ostatnia myśl, kiedy odpływałam, tuląc twarz do kwadratowych oczek ogrodzenia. Słońce zgasło. Zapadła ciemność.